Stało się. Na Dolnym Śląsku ruszają przetargi na projekty zrealizowane w ramach programu KolejPlus. Pociągi osobowe wrócą na stację Wrocław Świebodzki, a także do Złotoryi i Bogatyni. 14 marca potwierdzili to przedstawiciele rządu oraz samorządowcy, którzy partycypują w tych inwestycjach. Ich łączna wartość to ponad 800 milionów złotych.
Samorząd województwa dolnośląskiego tworzą ludzie odważni, bo to oni zdecydowali, żeby we współpracy z PKP PLK, z polskim rządem rewitalizować te linie, na które tutaj, jak mówili mi panowie wójtowie, burmistrzowie, czeka się od kilkudziesięciu lat.
Inwestycje, które zostaną zrealizowane w najbliższych latach, dotyczą trzech lokalizacji na Dolnym Śląsku. Pierwsza z nich to miasto Wrocław i wrocławska aglomeracja. Pociągi pasażerskie wrócą na stację Wrocław Świebodzki, a na odcinku w kierunku Legnicy przebudowana zostanie stacja Środa Śląska, dzięki czemu pociągi będą mogły na niej zaczynać i kończyć swoje relacje w ruchu aglomeracyjnym.
Te połączenia spowodują, że ta gęstość połączeń może być zdecydowanie większa. Dworzec główny tak naprawdę wyczerpał prawie swoją przepustowość.
Druga inwestycja to linia kolejowa do Złotoryi. Ta malowniczo położona miejscowość leżąca na styku Sudetów Zachodnich jest drugim największym miastem powiatowym na Dolnym Śląsku, do którego nie dociera kolejowy ruch pasażerski. Ten 22-kilometrowy odcinek do Legnicy ma być pierwszym zrealizowanym projektem w ramach programu KolejPlus.
No mamy nadzieję, że to będzie dosyć szybko. Może za dwa, bardzo optymistycznie, ale może za trzy. Pociągi Kolei Dolnośląskich, mam nadzieję, przyjadą tutaj.
Trzecia inwestycja to wpięcie do siatki połączeń kolejowych miejscowości Bogatynia, leżąca na styku trzech granic państw Polski, Czech i Niemiec. Miejscowość zostanie połączona ze Zgorzelcem.
Ludzie mają potężny brak połączeń komunikacyjnych, że mieszkają w małych miejscowościach, ale pracują w tych większych. Nie mają się czym dostać. To był dla nich naprawdę duży problem. A my z tym wykluczeniem komunikacyjnym zarówno w rządzie, jak i w samorządzie walczymy.
Konferencji prasowej na stacji Wrocław Świebodzki towarzyszyła hybryda Kolei Dolnośląskich. Pociąg wjechał na stację jako jeden z niewielu po 1991 roku, a sam przejazd w formie CabView możecie zobaczyć na naszym kanale. Stacja Wrocław Świebodzki będzie miała kluczowe znaczenie dla możliwości zwiększenia liczby połączeń z Wrocławia i do Wrocławia w kierunkach Kątów Wrocławskich, Legnicy i Wołowa.
Otwarcie dworca Świebodzkiego pod kątem pasażerskich połączeń kolejowych umożliwia rozbudowę połączeń, siatki połączeń na terenie Dolnego Śląska, ale też aglomeracji wrocławskiej. Pozwoli zbudować pierwsze prawdziwe połączenia aglomeracyjne w aglomeracji wrocławskiej, odseparować ruch aglomeracyjny od regionalnego, tak aby dla pasażerów regionalnych przyspieszyć kursowanie, skrócić czas przejazdu, a aglomeracji zapewnić zagęszczenie i zwiększenie ilości połączeń.
Zanim jednak do Wrocławia przybędzie pierwszy pociąg ze Złotoryi, mieszkańcy tej miejscowości będą mogli skorzystać z połączenia kolejowego autobusem. Od września ruszą żółto-białe autobusy w relacji Legnica-Jelenia Góra, zarówno przez Złotoryję, jak i przez Lwówek Śląski.
Mam dobrą wiadomość dla mieszkańców Złotoryi, ale także Lwówka Śląskiego, ponieważ chcemy uruchomić jako Koleje Dolnośląskie jeszcze w tym roku autobus Kolei Dolnośląskich, który przez ten okres będzie zastępował pociąg.
W tym roku żółto-białe pociągi dojadą do Karpacza i Świeradowa-Zdrój. W najbliższym czasie zrewitalizowana zostanie także linia do Góry na północy województwa dolnośląskiego. Wraz ze Złotoryją i Bogatynią wszystkie te miejscowości zyskają dostęp do połączeń pasażerskich. Nie możemy się doczekać, gdy dojedziemy do nich pociągiem Kolei Dolnośląskich. Jeśli i wy nie możecie się doczekać, polubcie ten film, subskrybujcie nasz kanał, bo o postępach prac na tych liniach będziemy z pewnością informować w następnych odcinkach naszego filmowego magazynu Odjazd.